Witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj będziemy rejkę robić. Ale jeszcze wąż musimy wymienić, bo jest za krótkie, która podnosi, to by wyrwał. Trzeba pospychać, porównać, posprężynować, zobaczymy.
To kurwa.
To jest słodkopaczki, trzeba ją później przykryć.
Cicho, ja, ja ci włączę, ty wyłączę.
Dziadek łączył odprężnik, bo ma ciężko palić. I odprężnikiem trochę. Zaraz zobaczymy, bo dzisiaj był minus jeden.
Gdzie to jest? Bo nie wiem, gdzie jest.
No dobra.
Ta rączka, poczekaj.
Wysłuchajcie. No dobierz.
Poszukam. Nie wiem gdzie. To z tej strony?
No stoty, tam dali. Dobra, za chwilę się widzimy, bo nie...
Wyłącz!
Masz?
No mów, mów.
Prawie, prawie, prawie. Już włącz żeśmy założyli, nie pokazywałem tego, jedziemy teraz po agregat. Zapniemy, no i będziemy równać tutaj. Dzisiaj jest siedemnastego października, czwartek. Może konia będzie trzeba wziąć, nie wiem. Dobra, widzimy się za chwilę. No, żeśmy agregat podpięli, już jedziemy. Olej nam trochę tam leci, to, to trzeba wziąć i dokręcić bardziej z przodu, bo to wiadomo, wszystko świeże. Gór jak na razie, zobaczymy jak to się będzie sprawować. Dobra. Jedziemy.
Dobra, za chwilę się... No i równamy, bo widzicie, o tu jaki dół. To się porówna ładnie. Stamtąd trochę ziemi dziadek pociągnie. To to, to taka prowizorka, jeszcze się węże zrobi, żeby było ładnie, ale tu ro, jak widzicie, ładnie się komponuje z tym sprzętem. Łodcią, czekajcie chwilę. No i tak właśnie ściągamy deska w środek i ściągamy i tamten dół zarówna, zarównujemy, o, do rejki. Jak widzicie. I taki właśnie rowek żeśmy zrobili, tak żeby kartofle nie uciekały. A jak coś, to się jeszcze posunie w tamtą stronę. Jednak nie sadzonki, no najpierw duże. No ale to mniejsza o to, pojadę z tamtej strony. Ciągnikiem dwukółka jakoś zapniemy. No dobra, palimy mojego Ruska. Jedziemy po dwukółkę. Będzie długi odcinek, mam nadzieję, że nie nudny. A jedziemy z kartofelkami do rejki. No jedziemy teraz z dużymi kartofelkami. Z wozem zaraz wam pokażę co i jak. Tu zepsuty tyle jest, no trochę się psuje, ale no. To nic się nie poradzi. No dobra. Jedziemy. Pomalutku trochę szarpnąłem. Chyba nie polecą. Dobra. A jutro maszyny trzeba wprowadzać do garażu. Pomału. Jest rajeczka drobnych sadzoneczków. Jak widzicie, sadzonki są. Tak się u nas co roku odbywa. A wozem z boku podjadę tutaj, ale najpierw to te sadzonki trzeba okryć słomą, potem ziemią. A jak mrozy, to z kiszonki i nacią. Tam co jest. A tu wozem później bok, otworzę szczyt i, i się wysypie. No dobra, ja idę na kawę, widzimy się później, jak już będziemy działać. Trzymajcie się.
Nie nagrywaj.
Jo, i przodem trzeba ładnie cofnąć, jednak nie z boku.
Tu na dół.
Jo, jeszcze tutaj niżej trzeba wziąć.
No Ciepłe są, bo są ocieplane.
No i zwalamy z woza. Duże. Rejka już przykryta. Trochę naciąg, trochę tego. A jeszcze będzie dla was taki bonusik. Ale to zaraz zobaczycie co i jak. No dobra. Rejka ładnie jest ukryta. Później jeszcze kiszonką, resztę naciąg i będzie dobrze. No dobra, za chwilę się widzimy. Tak jak widzicie, dziadek tutaj uprawia. A przez to dużego ciągnęliśmy, bo dużo się nazbierało ziemi i trawy i żeby ściągnąć na dwa ciągniki. O, tak jest uprawione. Nieźle. Tam trochę gorzej od miedzy. O, tutaj chcieliśmy zepchnąć, żeby tutaj o, był ten dół zarównany, to się jeszcze zarówna. Dziadek jeszcze tam uprawia. Jak widzicie, może nie widzicie, bo za daleko. Mam nadzieję, że odcinek wam się taki spodoba. Bonus ściągnięcia. <laughs> Jumza małym ruskiem. No dobra. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i widzimy się już niebawem. Pa, pa, do zobaczenia.